Na terenie grupy Azoty S A w Tarnowie Air Products otworzył nowoczesną wytwórnię do skraplania dwutlenku węgla. Air Products to firma zajmująca się produkcją gazów technicznych w Polsce. Surowy dwutlenek węgla w postaci gazowej jest produktem ubocznym powstającym w procesie wytwarzania chemikaliów. Grupa Azoty właśnie taki produkt będzie dostarczała firmie Air Products, która gaz poddawać będzie oczyszczaniu i skraplaniu w nowoczesnej instalacji.
Ze względów strategicznych dwutlenek węgla dla nas jest produktem ubocznym. Nie inwestujemy dalej w produkty uboczne. Nie wyrobiliśmy sobie kompetencji w zakresie operowania na rynku dwutlenkiem węgla. Tutaj niezbędny jest profesjonalny partner, dla którego to jest podstawowy element core biznesu.
Każda szansa na to, żebyśmy mogli ten, ten nasz, nazywamy go bardziej odpadem chyba niż produktem ubocznym, żebyśmy go mogli zagospodarować w taki sposób, jak właśnie to robi firma Air Products, czyli stosuje czysty dwutlenek węgla na potrzeby chyba głównie przemysłu spożywczego, to dla nas jest kapitalna szansa na to, żebyśmy no, mogli ten produkt zamiast powiedzmy wysyłać do atmosfery czy emitować do atmosfery i płacić za to naprawdę duże pieniądze po to, żeby można było mieć uprawnienia do tego, żeby do atmosfery to emitować, to przez takie właśnie współpracę jak, jak, jak z firmą Air Products mamy szansę ten dwutlenek węgla zbywać powiedzmy jako nasz właśnie produkt.
Air Products od wielu lat jest naszym stałym partnerem. Od dwa tysiące siódmego roku firma ta jest głównym dostawcą tlenu i azotu dla firmy w Kędzierzynie, dodaje Witold Szczypiński, wiceprezes do spraw produkcji, techniki i rozwoju Grupy Azoty.
Ten projekt rzeczywiście traktujemy jako rozwinięcie współpracy, a wybraliśmy Air Products po długotrwałych negocjacjach z innymi firmami, które zajmują się gazami technicznymi w Polsce. Mocno wierzymy, że będzie to tylko jeden z kolejnych etapów rozwoju współpracy między firmami, a następne etapy pojawią się niebawem.
Bardzo blisko współpracujemy z naszymi klientami, z naszymi partnerami w biznesie w ramach naszej, naszej firmy. Dzięki, jestem przekonany, że wytwórnia Air Products, wytwórnia dwutlenku węgla, którą dzisiaj otwieramy, będzie odpowiadała na potrzeby naszych klientów. Jesteśmy w stanie zapewnić dzięki tej wytwórni wysokiej jakości certyfikowany, skroplony dwutlenek węgla, który pomoże Państwu w rozwijaniu Waszego biznesu.
Ryszard Ścigała, prezydent Tarnowa, podkreślił, że nowa inwestycja na terenie wiodącej firmy to kolejna szansa na utworzenie nowych miejsc pracy.
W Tarnowie, a w szczególności w zakładach azotowych, e, Występują nowe inwestycje, są nowi inwestorzy, że są zainwestowane środki dające szansę na dalszą produkcję, dające szansę na wzbogacenie produkcji i oferty. No to jest nowy partner na terenie zakładów azotowych i to bardzo cieszy mnie jako prezydenta, ponieważ oznacza to i miejsca pracy stabilne, oznacza to również dobre funkcjonowanie firmy, na której budowana jest potęga samego, całego miasta.
Oczyszczony i skroplony dwutlenek węgla znajduje liczne zastosowanie w takich dziedzinach jak gazowanie napojów, pakowanie żywności w atmosferze ochronnej oraz dokarmianie roślin w szklarniach. Dzięki zaawansowanej technologii skroplony dwutlenek węgla będzie spełniał wszystkie wymagania jakościowe stawiane przez międzynarodowych producentów. Anna Ptak, Tarnowska T V.